Dzięki gościnności dyrektora galerii Jerzego Tyburskiego grupa słuchaczy Zamojskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku spotyka się przy sztalugach, aby w nastrojowym wnętrzu Galerii Sztuki rozwijać swoje malarskie zainteresowania. Warsztaty odbywają się pod okiem artysty, plastyka i pedagoga, który przekazuje uczestnikom swoją wiedzę. Podczas ostatnich zajęć słuchaczki i jeden słuchacz uniwersytetu malowali martwą naturę, doskonaląc przy tym takie umiejętności jak mieszanie farb czy uchwycenie na płótnie perspektywy.
Ja jako artysta plastyk, ja bardzo lubię dzielić się swoimi doświadczeniami i przekazuję jakby natychmiast w sposób spontaniczny te doświadczenia.
Wcześniejsze warsztaty odbywały się również w plenerach, np. w Zwierzyńcu, gdzie artyści pasjonaci malowali roztoczańskie pejzaże. Odbywały się również zajęcia dotyczące grafiki i rysunku.
Dotychczas nie mieliśmy czasu, żeby rozwijać swoje własne zdolności, bo byliśmy zajęci pracą, no i były sprawy ważniejsze, rodzinne. A w tej chwili, jak już jesteśmy na emeryturze, mamy tę możliwość rozwoju własnego talentu.
Zajęcia plastyczne nie są jednak jedyne, w jakich mogą uczestniczyć zainteresowani malarstwem emeryci. Są również prowadzone dla nich wykłady z historii i teorii sztuki. Wykłady odbywają się w Muzeum Zamojskim, a prowadzi je dyrektor muzeum.
Czuję się tutaj bardzo dobrze, wśród tych osób z pasją. Tu jest taka, czuję się taką specyficzną atmosferę po prostu i czuję się tą wzajemną życzliwość.
Zespół malarski zamojskich seniorów ma już swoje sukcesy, takie jak wystawa w Galerii Młodych Bursy Międzyszkolnej nr 2 z kwietnia zeszłego roku, czy wystawa w Biurze Wystaw Artystycznych z listopada. Jak z dumą mówi pani Janina Jasińska, wystawy te cieszyły się dużym zainteresowaniem.